Tradycyjnie pielgrzymki na Jasną Górę trwają kilka dni. Kilka lat temu grupa młodych ludzi z Piekar Śląskich postanowiła wędrować na Jasną Górę nocą. Dziś, trzynastego kwietnia dwa tysiące trzynastego roku, wyruszą po raz dziesiąty. Ta nietypowa wyprawa na Jasną Górę ma swoją długą tradycję. Już po raz dziesiąty grupa w tym roku ponad stu pielgrzymów wyruszyła nocą z Piekar Śląskich do Częstochowy. Za pierwszym razem jednak tych nietypowych pielgrzymów było zdecydowanie mniej.
Zaczęło się bardzo spontanicznie, kiedy kilka lat temu w piątkę z przyjaciółmi ruszyliśmy nocą do Częstochowy. I inicjatywa tak zaczęła nam się nakręcać i to tak jakby oddolnie, że coraz więcej osób zaczęło się przyłączać i chcie, chco, chciało pielgrzymować z nami. I tym sposobem w kolejnych latach było osiem, trzynaście, dwadzieścia jeden pielgrzymów, aż wreszcie w ubiegłym roku było sto trzydzieści, sto trzydzieści pięć osób. Liczymy, że w tym roku sto pięćdziesiąt osób przekroczymy.
Bowiem jak sama nazwa pielgrzymki wskazuje, na przekór. Wszyscy, którzy decydują się wyruszyć w tą dość długą drogę, idą na przekór odległości, zmęczeniu czy własnym słabościom.
Rzeczą, która łączy wszystkich pielgrzymów, jest to, że e, wszyscy e, od, odważyli się, idąc z nami, zrobić coś, co jest na granicy ich możliwości, czy niekiedy je przekracza. Więc wydaje mi się, że tym, co łączy pielgrzymów, jest taka pozytywna szajba, żeby zmierzyć się z własnymi ograniczeniami.
Idą ci, którzy wiarę w Boga mają bardzo mocną, idą ci, którzy poszukują jeszcze swojej drogi. A co w całej inicjatywie najbardziej zaskakuje, inicjatorami są osoby świeckie.
Największe zdziwienie budzi to, że to jest oddolna inicjatywa osób świeckich, co jak na polski Kościół jest czymś no, nowym, niespotykanym. I to też spotyka się oczywiście z pozytywnymi reakcjami, choć e, musimy z kolegą niejednokrotnie tłumaczyć się, że nie jesteśmy księżmi, zwłaszcza kiedy korespondujemy z urzędami, czy staramy się e, załatwić po drodze postoje.
I nieważne jak silna jest nasza wiara, pod obraz Matki Boskiej Częstochowskiej każdy wyrusza ze swoimi prywatnymi intencjami.
Ja idę po pierwsze dlatego, że wybieram się pierwszy raz i chciałbym sprawdzić, jak to w ogóle jest, jak to wygląda. No po drugie, żeby złożyć Panu Bogu intencje szczere z mojego serca, które chciałbym Mu podziękować za cały rok, za, za, za wiarę, którą mam, którą przekazuję.
Ja idę, żeby się pomodlić, żeby chwalić i żeby intencje dziękować, wszystko ogólnie. Tak, dla chwały, radością, uśmiechem.
Mam dużo i prywatnych, i rodzinnych spraw, które chciałem właśnie Bogu powierzyć przez ten trud pielgrzymki.
W całej inicjatywie jednak najbardziej niesamowity jest fakt, że drogę, którą zazwyczaj pokonuje się w kilka dni, grupa tych pielgrzymów pokonuje w przeciągu kilkunastu godzin, a to widać.
Czujemy się jak zombie po prostu. Nie? Tak, no, dobrym, dobrym natarciu wchodzimy na, na Jasną Górę. Chce nam się. Co roku się nakręcamy, chociaż tu dochodzimy do Częstochowy, się okazuje, że nigdy więcej, nigdy więcej. No ale później w, później w pociągu się okazuje, że to co, za rok się spotykamy. I tak się grupa nakręca jedna na drugim.
Każda pielgrzymka jednak, szczególnie tak specyficzna, to także różne niespodziewane zdarzenia na trasie.
Przede wszystkim jakieś takie problemy kondycyjne, które mogą Wyniknąć. Jest to oczywiście zrozumiałe, bo dystans sześćdziesięciu kilometrów pokonanych za jednym zamachem to jest nie lada wyzwanie, jakby nie patrzeć. Zdarzyło nam się też kilka lat temu, kiedy pielgrzymując przez lasy woźnickie, w zasadzie już opuszczając lasy woźnickie, spotkaliśmy się z informacją, że grasują pumy i nie wolno się pod żadnym pozorem zbliżać do lasu.
W tegorocznej pielgrzymce udział wzięli pielgrzymi nie tylko z Piekar Śląskich, ale także z Rudy Śląskiej, Gniezna, Rzeszowa czy Skoczowa, którzy wyruszyli z figurą świętego Jakuba.